Klient pozwał producenta zabawek na dwa miliony, bo dziecko połknęło małą część i nawet instrukcja ostrzeżenia nie uchronią cię przed karą. Jeśli chcesz uchronić się przed odpowiedzialnością za wady produktowe, podobnie jak przy innych wypadkach w firmie, takich jak cyberatak czy wyciek danych osobowych, pomyśl o tych trzech krokach. Opracować plan, wyłożyć budżet, udokumentować i wdrożyć procedury. Czyli w praktyce warto przeprowadzić audyt procesów produkcyjnych, zidentyfikuj wszystkie potencjalne punkty krytyczne i miejsca, gdzie może dojść do błędu. Przygotować budżet na wdrożenie systemu zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden, systemu identyfikowalności produktów i ubezpieczenia O C za produkt. Opracować i wdrożyć procedury kontroli jakości na każdym etapie produkcji oraz procedury szybkiego wycofywania wadliwych produktów z rynku. Twój plan ratunkowy. Potrzebujesz eksperta, który zabezpieczy Cię przed taką sytuacją? Wiesz, gdzie pisać, ale musisz mnie zaobserwować.